Widzowie, wszedłem dzisiaj dostałem dzisiaj linka, że bańka z Twittera sobie założyła Discorda i tam cały czas się przewija mój temat. Dosłownie dzień w dzień mój temat się przewija, tak samo jak na Twitterze, no nie? Więc wszedłem i post dodałem. I zobaczcie, jak miło się wchodzi w interakcję z niektórymi w internecie. Napisałem ładny post. Dzięki chłopaki za szeroki coverage na Xie. Nie udzielam się tam, ale doceniam chęć wspierania mnie jako twórcy poprzez merytoryczne dyskusje w waszych nitkach. Jakby ktoś chciał szerzej poruszyć jakieś wątki w podcaście, to macie ode mnie zawsze zaproszenie na podcast. Proponowałem już Venomowi, ale niestety mi nie odpisuje. Ja bym się nie zgodził, że ciągle o tobie jest gadane na naszym Discordzie, ale z uwagi, że ostatnio było dużo dram, co się zdarzało? Co ty pierdolisz? Wchodzę na wasz Discord, wpisuję Kiszak i dosłownie codziennie, stary, jesteś o mnie. Co ty gadasz, że nie jest? Codziennie. No powiedz mi, że nie. Wpisz sobie Kiszak w wyszukiwarkę i zobacz. I weź mi powiedz, że nie jest codziennie gadane, stary, na mój temat. No już wiesz, nie rób kurwy z logiki. I to tak totalnie. No w ostatnim czasie się zgodzę, nie zaprzeczam. To nie wiem, mam podać zakres dat istnienia waszego Discorda, czy o co chodzi? No to jest gadane cały czas, czy nie jest? Czy pociągniesz mnie do odpowiedzialności teraz względem tego, że kiedy jest Discord założony? Jaki duży, jak długi ma staż ten Discord? No właśnie, ale rok temu nie było pisane, więc nie codziennie. No właśnie taka kurwa logika, nie? No dobra, no to poczekaj, to jest gadane cały czas o mnie, czy nie jest? Powiedz mi. No jest, kurwa. No oczywiście, że jest. Wystarczy sobie wejść, wpisać Kiszak, no nie? Albo na przykład ludolog, albo ludologia, albo ludolodzy i od razu ci będzie wyskakiwało. Więc pewnie, że jest gadane, no już nie ucinajmy tak tego, nie? Dajecie duży coverage do tego, sami gdzieś o tym wszędzie piejecie. Nikt finalnie nie schodzi do jakiejkolwiek możliwości przegadania tematu. Posty wasze to są totalne wysrywy. Nie mówię, że akurat twój, ale większość postów, które się do tego tematu odnosi, to są totalne wysrywy, bez jakiejkolwiek argumentacji, które jedynie co wzbijają pianę i gdzieś próbują na czymś dodatkowo żerować, no bo no nie oszukujmy się, po co ludzie wstawiają takie posty, żeby dodatkowo na tym żerować, bo chcą się gdzieś pod coś podpiąć, no tak to działa, takie są realia, a do tej pory z żadnego posta żadna jakaś konstruktywna informacja, konstruktywna krytyka nie wynikła. No bo jakbyśmy przeszli do na przykład twojego postu, no to poczekaj, tego rozłożymy, stary, na czynniki pierwsze. Zobaczmy, do czego post doprowadził. Post doprowadził do dokładnie tego samego, do czego doprowadził post Krzycha. Post Krzycha, jak się zakończył, to jest wiadome. To jest stworzenie dodatkowej takiej bańki informacyjnej, która zbiera osoby, które są czymś najczęściej albo zbiera osoby, które przychodzą się pośmiać z czegoś, albo zbiera osoby, które jedynie mają negatywne nastawienie. To negatywne nastawienie nie objawia się, kurwa, niczym innym niż po prostu negatywnym nastawieniem i zbieraniem się w Jedną dużą, zorganizowaną grupę. A jak przychodzi co do czego i trzeba cokolwiek uargumentować, to kończy się to kurwa tak jak u Venoma, gdzie Venom mówi: zachowajmy kulturę wypowiedzi, przestańmy się zaczepiać, po czym to Venom zaczepia i Venom mówi: dobra, pokaż mi w takim razie jakikolwiek post, gdzie jakoś zaczepiam. Ktoś mu wysyła 3 jego posty z zaczepkami i przestaje odpisywać. No kurwa, no tak to wygląda. No nie dziwne, że każdy z tego kręci bekę, sam z tego kręcę bekę z takich baniek twitterowych. Poza tym, no stary, to nie jest taka sytuacja, że jak jest jakaś drama, kurwa, czy coś, bo no nie ma żadnej dramy, to sami to pompujecie. <laughs> I nikt nie mówi, że masz komuś zabraniać o czymś gadać, bo na przykład dla mnie to jest bonus content. Dla mnie i dla moich hien. <laughs> Dla moich szakali. A no, mnie osobiście to stary całkowicie, ale to całkowicie śmieszy, bo to jest w ogóle niekonstruktywne. No, jesteście grupą ludzi, która wchodzi na Twittera tylko po to, żeby się kurwa pokłócić. I nic z tego nie wynika, no bo no nie wiem, rozłóżmy stary na przykład twój post, ten główny na czynniki pierwsze. Jaka wyszła z niego wartość dodatnia? Czy jakakolwiek z niego wyszła wartość? Czy można tam mówić o jakiejkolwiek wartości, którą ona dała, czy nie? Bo jest to platforma dla mnie do pokręcenia beki, platforma dla ludzi z mojej społeczności, żeby się ponaśmiewać z tego, a jaką na przykład wartość wy z tego wyciągacie? Do czego to prowadzi, do czego to dąży? Ja bym się nie zgodził, że ciągle o tobie jest gadane na naszym Discordzie, z uwagi na to, że ostatnio było dużo dram związanych z ludologią, to fakt, zdarzało się. Nie wiem, widzowie, potraficie podać jedną dramę związaną z ludologią? Jak jest jakaś drama czy coś, nie zabronię ludziom gadać o tym. Przecież wy sami to pompujecie. Wy sami się czegoś czepiacie, ja wam odpowiadam, Arkadikus wam odpowiada, ktokolwiek inny wam odpowiada i wy to nazywacie dramą. Kurwa, to wy toczycie pianę. <laughs> No nie wiem, błagam, ustosunkuj się do tego jakoś. No to jest kurwa giga ciekawe dla mnie, jak to wygląda z drugiej strony. Dla mnie wyszło. Chciałem poznać zdanie ludzi na ten temat, czysto dla siebie. Fakt, miałem świadomość, że może zebrać toksyczną ludność, dlatego też dodałem do tweeta, że nie ma celu nikogo obrażania i to jest w celu poszerzania moich poglądów. No to chyba raczej internet tak nie działa. I zobacz, tak się kurwa to wszystko zgrało, że finalnie ci ludzie znaleźli się z tej banieczki u ciebie na Discordzie. Kurwa, jakie to jest niesamowite, nie? Przecież no kurwa, nie oszukujmy się. W większości robicie to po to, żeby się podpiąć pod kogoś innego. <laughs> Sorry, no. Nie wiem, stary, ile masz lat, ale nie uwierzę, że zrobiłeś to w celu zebrania informacji czysto dla siebie na ten temat. No kurwa, sorry, stary. Nie potrafię w to uwierzyć. Zebrali się ludzie, którzy cię propsowali, przeciwnicy, z każdym dyskutowałem i potrafiłem się zgodzić i z jednymi z drugimi. Nie, poczekaj, ja dzwonię, stary, do ciebie na Discordzie. Ja do ciebie dzwonię, bo to jest giga ciekawe. Call.
I'm ready. To takie gadanie przez czat to nie ma sensu. Akurat jestem dzisiaj na Discordzie dzwonię. To będzie ciekawe. Halo.
No cześć.
No halo, no cześć zgrany typie.
Cześć, cześć, czekaj, ja sobie, poczekaj.
Słyszę siebie podwójnie, wiesz?
Wyciszę sobie twojego streama, bo o teraz, okej.
Siemanko.
Siemanko.
Siemanko. No to dawaj, opowiedz mi, stary, o tej wartości dodatniej z tego posta. To jest na przykład bardzo ciekawe zjawisko, bo ja ci powiem, ale ja ci tak jakby powiem jeszcze, no dobra, mów.
Znaczy, no, tak jak napisałem, no ja po prostu dodałem ten post. No nie, no spoko, w sensie ja dodałem ten post dla swojej jakby poszerzenia horyzontów. Jedni cię propsowali, drudzy cię nie propsowali.
Mhm.
Z jednymi i z drugimi dyskutowałem, jakby byłem bezstronny, przynajmniej się starałem.
No.
Nie wymieniałem was też z ników, nikogo nie obrażałem. Wydaje mi się, że też była zachowana kulturka w tej dyskusji. No nie wiem, co ci mam jeszcze powiedzieć tutaj.
No i co z tego wynikło takiego ciekawego?
Ja
Poopowiadaj mi.
no nic, no podpiąłem się pod popularny temat. Wiadomo, że jak jesteś popularnego, to <laughs> każdy chce się podpiąć. Ja też sobie swoje 5 minut znalazłem na post.
A, no i...
I tyle.
Okej, aha, no to dobra.
Każdy ciła jak może, nie?
No. No to widać, nie? To po tym. A to jakbyś już miał coś opowiedzieć więcej o tej wartości dodatniej, która z tego wynikła, czyli to, czego oczekiwałeś, to jak byś to opisał? Jak byś opisał to zjawisko bezstronnie, stary ludologii?
W sensie, no ale wartości dodanej dla kogo? Dla siebie, tak?
Mhm, no, co z tego wyniosłeś, jakie ci to dało?
No to tak, no to jedni ludzie po prostu, no ludzie gadali, że ludologia jest potrzebna. No spoko, to jest dziedzina nauki, jakby z tym się nie kłócę. Jeżeli chodzi o was, ludologów, wyszło na to, że zdania są podzielone. Jedni mówią, że jesteście toksyczni, zachowujecie się, no okej.
No dobra, no to dobra, to pociągnijmy to teraz. Jaka była argumentacja tej toksyczności?
No. No głównie wulgaryzmy wasze.
A co jest toksycznego w wulgaryzmach?
Nie wiem. Niektórzy po prostu nie lubią takiego zachowania. I tyle. Ja tego nie oceniam, w sensie ja tego nie oceniam.
Ale to poczekaj, jak ktoś czegoś... Ale nie, no poczekaj, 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 no bo widzisz, mówimy tutaj o twoim poście, gdzie zaznaczyłeś na samym początku, że twoim głównym celem było poszerzenie własnych informacji i wyciągnięcie z niego jakichś konkretnych wniosków i zrobienie takiego case study względem tego, co się obecnie dzieje w grupie, która jest nazywana ludologami, prawda? Przez pewną społeczność na Twitchu i na YouTubie.
No tak. No tak.
I powiedziałeś, że zdania są podzielone, co mi się wydaje, że jest raczej normalne, bo jakbyś zapytał ludzi, co myślą na temat aborcji, to też najprostszym case study byłoby wyciągnięcie wniosków na podstawie tego, że zdania są podzielone. Więc jeżeli już przechodzimy do tego elementu faktycznie analizowania czegoś dodatkowo, no to dobrze jest to o coś oprzeć.
No tak.
I twoim pierwszym argumentem przeciwko nam i który był głównym elementem używanym w kontrargumentacji względem publikowanych przez nas treści, był fakt, że ja jestem osobą wulgarną, że przeklinam, prawda? Tak.
Znaczy nie, to nie jest mój argument, to jest argument ludzi, którzy się wypowiadali na ten temat.
I tak, dokładnie, dokładnie.
Tak, znaczy, bo powiedziałeś, że to mój argument, to nie był mój argument.
No, dobra, nie wiem, jak tak powiedziałem, to się przejęzyczyłem, nie o to mi dokładnie chodziło. To powiedz mi teraz właśnie, jak wulgarność przekazu przejawia się na toksyczność oceniania gier? Jaki jest sens w tym?
To zależy, jak to ktoś odbiera. No jeżeli ktoś nie potrafi się zidentyfikować z waszymi poglądami i wyobrażacie je w sposób toksyczny, no to po prostu nie będzie was lubić, tak? No to jakby jest logiczne.
Ale nie, no poczekaj, ale no to skąd się bierze ta toksyczność? Czyli używanie wulgaryzmów to jest równoznaczne z toksycznością?
No według niektórych i według z tego, co pisali, no tak.
Ale to jaka jest logika za tym stojąca? Byłbyś w stanie to rozwinąć? Po prostu wulgaryzmy są toksyczne i tyle.
No, to trzeba by było się zapytać tych, którzy to pisali, no w sensie ja nie wiem, jaka logika za tym stoi i jaka była ich wypowiedź.
Właśnie dlatego cię pytam o to i widzisz, i to jest chęć moja rozwinięcia tego, no bo na przykład uważam, że twój post nie wniósł nic osobiście, bo każdy się może w taki sposób wypowiedzieć na każdy temat, ale główną wartość faktycznie tą bonusową, merytoryczną, którą wyciągasz, dochodząc do takich wniosków, które ty powiedziałeś, że finalnie z tego postu wyciągnąłeś, budujesz na podstawie odpowiedniej argumentacji, odpowiedniej analizy, prawda? Więc stwierdzenie, że coś jest
Znaczy ja nie twierdzę też, że oni to odpowiednio argumentowali, no bo to, że ktoś się wypowiedział na jakiś temat, no to mógł sobie po prostu napisać, że ha, jesteście toksyczni ludologowie, chujnia.
to... Właśnie, właśnie.
No właśnie, no dobra. Ja nie mówię, że to jest spoko argument, nigdzie tak nie powiedziałem.
No. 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 Dlatego mnie dziwi ta wartość dodatnia, że zaznaczyłeś, że ona istniała, bo moim zdaniem tam nie istniała.
Ja mogę z tego wyciągnąć jakąś wartość albo nie. Znaczy, nie, no dobra, spoko. Ja się zgodzę, że niektóre komentarze nie mają tej wartości dodanej, okej, ale niektórzy <laughs> no po prostu gadanie.
A jakie mają? To dawaj, daj jakiś komentarz, który twoim zdaniem ma wartość dodatnią. Dawaj, rozłożymy go.
Dobra, to poczekaj, ja sobie tutaj wejdę na swój profil. Bo tak naprawdę to ja tu jestem z doskoku, zaskoczyłeś mnie tym telefonem, znaczy kolem. Już, poczekaj.
No tak najlepiej z zaskoczenia, nie?
Ten post. No nie, no dobrze, no ja rozumiem, oczywiście, że tak.
<laughs>
Wiadomo. Dobra, poczekaj. Tutaj.
Ale a jak ja bym ci zadał takie pytanie. Wydaje ci się, że większość osób wypowiadających się w tym temacie jak ty ma taki sam cel, jak ty miałeś na samym początku, czyli podpięcie się pod coś popularnego?
No. Sądzę, że tak. Dużo ludzi lubi sobie gadać na tematy popularne i sobie zbierać followersów. Jakby, ale to jest normalne w tych kręgach internetowych, no jakby nie oszukujmy się, no każdy w internecie jest po to, żeby...
No, też mi się tak wydaje. Nie wiem, nie siedzę w tych kręgach internetowych, nie? Ja na przykład sam buduję swoją pozycję i społeczność.
Znaczy nie chodzi mi stricte o Twittera, no każdy tak robi, moim zdaniem, w internecie.
No nie, ja tak nie robię na przykład. <laughs>
No spoko, może nie musisz, nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Więc raczej nie spłycą tego, że każdy to robi. Też siedzę mocno w kuluarach streamerskich i na przykład dużo osób, które znam, no same produkuje content, prawda? Na podstawie swoich przemyśleń.
Spoko. Dużo ludzi w ogóle nie wie, co to jest ludologia, to jest już na wstępie tego, co tutaj wyczytałem.
No, to wiem, też widziałem dużo tych komentarzy, no idiotyczne pisać, czym jest ludologia, no, jak można to wygooglować, okej.
Tak. Dużo musiałem ludziom tłumaczyć, tak. Tak, właśnie to jest dziwne, bo musiałem ludziom kopiować to z Wikipedii, no ale okej. Poczekaj, tutaj był taki jeden spoko ziomek. Poczekaj, czekaj, jak on się nazywał?
Venom może, Venom SNNK.
<laughs> Nie, Venom nie.
<laughs>
Ja znam temat, nie, Venom nie.
Venom nie spoko, kosy z nim masz?
No nie, no co ty, z Venomem nie mam.
<laughs> Nie no, ja już bejtuję.
Wiesz co, ja w ogóle z Venomem gadałem na ten temat, on mówi, że on z tym postem, co był tam, nie ma nic wspólnego, nie wiem.
Ja też z nim chciałem pogadać, nie? Ale mnie zghostował.
Nie chcę się wypowiadać na jego temat, ale no on mówił mi, że to niby nie jest jego post, nieważne. Czekaj, bo nie mogę tutaj znaleźć tego. Nie wiem, czy ty masz jakieś wybrane komentarze z tego posta, bo...
Nie mam, nie mam, nie mam.
No właśnie.
Ja tak sobie, wiesz, przeglądałem. A na przykład jesteś świadomy tego, że takie posty doprowadzają do tego, że ludzie, którzy są połączeni z danymi społecznościami, zaczynają to po prostu trollować?
No oczywiście, że tak.
Okej. Czyli oracie jak możecie po prostu. Nieważne jaki ruch, grunt żeby był.
Wiesz, ja uważam, że jeżeli robisz ruchy, które nie atakują jakby żadnej strony, są spoko. Ja tutaj starałem się być neutralny. Nie wiem, czy mi się udało, może odebrałeś to inaczej.
Nie no jasno, no nie zarzucam ci tego, no.
W sensie chciałem tylko zobaczyć, jak ludzie to odbierają, ale nie mogę teraz znaleźć tego komentarza, bo jeden gościu to fajnie tłumaczył, tylko gdzie on jest? Na przykład tutaj gościu napisał, że ludzie, których masz na myśli, czyli pewne kółeczko na YouTubie, to nie ludolodzy. Ludologia to działalność naukowa polegająca na badaniu gier.
Mhm.
Okej, istnieje Polskie Towarzystwo Ludologiczne założone przez środowisko naukowe.
Mhm.
Ja na przykład o tym nie wiedziałem, że jest takie środowisko.
Mhm.
Spoko, dla mnie to już jest wartość dodana. Zawsze się czegoś nowego dowiedziałem. Główny ludolog z tamtej ekipy to gość, który jedzie na kontrowersjach i rzuca na filmikach kurwami, żeby było fajnie. Ocenia nierzadko gry na podstawie cudzych filmików i generalnie jedzie na negatywnym przekazie.
Mhm. Jak na podstawie cudzych filmików ocenia gry?
Nie wiem. To nie są moje słowa. Możesz się zapytać tego gościa, który <laughs> pisał ten komentarz.
Aha. Aha.
Jakby ja nie mówię, że się z tym zgadzam. I tutaj było gdzieś wyjaśnione, ale on to chyba już do siebie przykleił później. A, czekaj. I on tu tłumaczył, że w Polsce dochodzi czynnik ekonomiczny. To on tam tłumaczył o ludologii jeszcze sobie jakieś...
No dobra, ale to patrz, jakbyśmy na przykład przeszli do tego, że żeby być ludologiem, żeby się mianować ludologiem, prawda?
No.
To trzeba mieć ukończone studia ludologiczne. Twierdzisz, żeby być filmowcem, trzeba być po szkole filmowej?
Nie, no ale ja też nie twierdzę, że żeby być ludologiem trzeba mieć na to papiery.
Okej.
Ludzie pisali, że nie wiedzą, czy wy macie.
Okej. Nie, dobra, no to dlatego dziwi mnie, że wybierasz taki komentarz jako fajny, no nie?
Tak. Ale nie, no tutaj mi chodziło o to, co on sobie przykleił do siebie, bo on tam wyjaśnił, jakie są czynniki ekonomiczne, pisał coś też o Czekaj, o czym on tu pisał jeszcze? Już nie pamiętam. O Death Stranding pisał, że tam też są jakieś nawiązania, różne, ten, którego ludzie po prostu nie rozumieją. Ja sobie to przeczytałem, spoko, dowiedziałem się czegoś nowego. No i git. A jaka jest wartość dodana dla was? Dla ciebie może żadna, dla tych ludzi, którzy komentowali może też żadna. No spoko, jakby nie oceniam tego.
Okej. Czyli tak jakby podsumowując, to ty finalnie nie jesteś w stanie wyciągnąć z tego jakiejś takiej dodatkowej wartości, którą byłbyś w stanie nam opisać.
Co większość pisała, to nie. Ale ja, okej, ale zamiar był taki, żebym wyciągnął.
Okej, dobra.
To, co ludzie napisali, to już jest jakby, no ja nie mam na to wpływu.
Czyli wina ludzi, że źle piszą.
Nie, może nieźle piszą. Piszą to, co mają na myśli, ale może po prostu nie potrafią uargumentować, dlaczego coś jest złe, bo jest złe. Piszą, że jesteście wulgarni, dlatego, że jesteście toksyczni.
Okej. A to zgadzasz się ze mną, że jest to po prostu stawianie ludzi w dwóch opozycjach, gdzie jedni mówią, że coś jest fajne, drudzy mówią, że coś jest niefajne, a ciężko jest wyciągnąć z tego dodatkową argumentację i wartość merytoryczną, która byłaby jakkolwiek dodatnia?
No, jeżeli piszą bez poparcia swojego zdania, no to tak. No i spoko, ja się z tym nie kłócę.
Okej. I finalnie post nie doprowadził do tego. W sensie doprowadził właśnie do tego, o czym mówimy. Po prostu postawił ludzi w dwóch obozach i tyle.
No tak.
Okej.
Ale założenie było inne. No niestety nie udało się. Tak jak ktoś napisał, eksperyment nieudany.
Znaczy założeniem też było podpięcie się pod coś i zdobycie dodatkowych zasięgów i nafarmienie sobie followersów na Twitterze, nie?
<laughs> Części tak.
Okej. No to kurde, to ja już wszystko wiem w takim razie. Dzięki, że mi to wyjaśniłeś.
No spoko.
Dobra. To miłego wieczoru w takim razie życzę.
No wzajemnie, na razie.
Do usłyszenia. No, to wszystko już jest wiadome, widzowie. To właśnie stąd się to bierze. Jakby się ktoś zastanawiał, no nie? No, ktoś chciałby coś dodać jeszcze? No, normalny typ, no powiedział, no ale no przyjemnie jest to usłyszeć, nie? <laughs> Czyli finalnie wartości post nie miał. No, kurwa, smutne, nie? Może widzowie finalnie po prostu staje to na tym, że... Może finalnie to po prostu staje na tym, że Twitter nie jest dobrą platformą do czegoś takiego. A może powstanie jakiś post, który faktycznie coś dobrze uargumentuje? Nie wiem. Czyli widzowie, finalne podsumowanie było takie, że ludologia jest toksyczna, bo ja jestem wulgarny. <laughs> Ja no kurwa, nie. Jezu, nie mogę, widzowie. No to jest przecież symulacja jakaś. Czyli nie może tak być, widzowie. Jakakolwiek argumentacja, słuchajcie, jeżeli jest oparta o wulgaryzmy, to jest po prostu skreślana. Nie można mieć, kurwa, widzowie, ciętego języka, nie? To jest chyba ta kontrowersja cała, no nie? Właśnie dziary jeszcze z wizu do tego dołóż. Ja liczę na to, naprawdę, że kiedyś z kimś wejdę w jakąś faktyczną argumentację na temat gier komputerowych, ludologii, mojego sposobu oceniania gier w taki sposób, że ktoś mnie kurwa w najmniejszym stopniu dociśnie do muru. Ale No jak na razie to się chyba, widzowie, nie dzieje. Jak na razie tworzymy dwa obozy. Obóz, że to jest fajne i ludziom się to podoba, czyli na przykład wam, społeczności. A drugi to jest ten, że a mi się to nie podoba, to jest wulgarne i tego nie powinno być, bo mi się to nie podoba, więc tego nie powinno być. Ja się z tym nie identyfikuję, więc tego nie powinno być. To znaczy widać, że ludzie nie potrafią argumentować swojego zdania? No pewnie, stary, no pewnie. Oj kurwa, widzowie, Twitter. Niestety Twitter. Czyli wyszło, że finalnym celem wypowiadanie się na czyjś temat, wypowiadanie się ludologów na temat ludologów jest chęć podpięcia się pod to i zdobycie zasięgów. Więc to jest nic innego jak próbowanie budowania sobie przeciwnego obozu z osób, które są negatywnie nastawione do danej grupy. Czyli, słuchajcie, nie jestem na przykład zadowolony, na przykład, nie wiem, powiedziałbym, że nie lubię jakiegoś streamera, zacząłbym się wypowiadać w niej na jego temat w taki sposób, żeby nie było to z mojej strony agresywne, ale prowadziłoby do pokazywania ludziom, że hej, tu u mnie jest odpowiedni azyl do roastowania kogoś i wcale bym na tym nie próbował zyskiwać czegokolwiek, nie? No przecież dokładnie to kurwa w taki sam sposób działa. Identyfikujesz daną grupę, dajesz ludziom krytykującym coś odpowiedni azyl, a raczej nie coś, tylko kogoś, na tej podstawie społeczność. No kurwa, przecież to tak działa. No powiedzcie mi, że to działa. Tak widzowie wygląda bańka Twittera niestety na obecnym etapie. Czyli patrzcie, macie na przykład, opiszmy to na moim przykładzie. Mamy przykład mnie, czyli Kiszaka, i mamy grupę osób, które mnie nienawidzą. Nienawidzą mojego kontentu. Nazwijmy ich wrogowie. Więc tworzysz sobie post na Twitterze, gdzie omawiasz mój temat, który doprowadza do tego, że ci ludzie widzą, że mają odpowiednie miejsce, które jest zorganizowane i w tym miejscu mogą się szerzej na ten temat wypowiadać, a ty na tym jedynie zyskujesz po prostu, budując sobie społeczność na podstawie kogoś innego. I ci ludzie, dokładnie, tak jak Troja pisze, Toria, szukasz efektu potwierdzenia u innych. No, niesamowite to jest. Ale jak to ktoś nie lubi twojego kontentu, to cię nie ogląda, nie followuje. To jest sztucznie wykreowana grupa przez takich ujadaczy pod zasięgi. No dokładnie, kurwa. Dokładnie. Dokładnie tak to działa. Ej, ale ja tylko zaznaczę, nie? By the way. Jeżeli na przykład ktokolwiek z Twittera nie zgadza się z moją argumentacją i jest w stanie poprowadzić dialog na poziomie, ja bez żadnego problemu daję wam odpowiednie miejsce u mnie na streamie i możemy sobie pogadać o jakimś temacie. Ja bardzo chętnie, naprawdę. Udostępnię wam przestrzeń tego streama, jeżeli chcielibyście do tego doprowadzić. No ale no nie oszukujmy się, większość z was jest gronem osób, które nie potrafi jakiejkolwiek argumentacji wytworzyć, więc od razu zdajecie sobie z tego sprawę, że jesteście na straconej pozycji, kurwa.